Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dziś przychodzę do Was z wróżbami kolejnymi na niedzielę i na poniedziałek. Co przyniosą te dwa najbliższe dni lub jaka wiadomość jest dla Was, co Was czeka w najbliższym czasie. I macie 4 zestawy kart do wyboru. W każdym jest przesłanie oraz jest też archanioł patronujący, który będzie się Wami zajmował w tym najbliższym czasie. I do wyboru macie kartę numer 1 lub kryształ ametyst, kartę numer 2 lub kryształ labradoryt, kartę numer 3 i karneol, kartę numer 4 piryt. Wybierzcie sobie zestaw kart, która Was przyciąga, który zestaw Was przyciąga lub który kryształ Was przyciąga. Ametyst, labradoryt, karneol i piryt. I ja zaraz do Was wracam. Już jestem. Zaczynamy odczytywanie od zestawu numer 1 i od ametystu. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Czego potrzebujecie w tych najbliższych dniach? Potrzebujecie wsparcia. To wsparcie możecie też uzyskać od sił wyższych. To wsparcie możecie dać wy komuś lub to właśnie ktoś udzieli wam wsparcia w te najbliższe dni, czyli niedziela i poniedziałek. Wsparcie też idzie do was, czyli proście tutaj, czego chcecie. To jest dobry moment, aby prosić o to, od czego potrzebujecie, czy na przykład pomocy finansowej, czy jakiegoś wsparcia duchowego, czy może w jakiejśkolwiek innej kwestii. Wsparcie idzie do Was, także trzeba teraz wypowiadać prośby.
Jest to przesłanie, które mówi o odnowieniu wewnętrznej siły. Nie jesteś ofiarą zewnętrznych okoliczności. Jesteś dzieckiem króla, który stworzył ten świat. W tobie jest moc, aby tworzyć to, czego pragniesz. Nadszedł czas, abyś połączyła się ze swoją nieskończoną wewnętrzną mocą. Medytuj, śpiewaj mantry, utrzymuj kontakt z naturą, praktykuj jogę, zrób to, co niezbędne, abyś połączyła się z mocą, która jest w tobie. I to wsparcie tej wewnętrznej siły właśnie teraz będzie do ciebie napływać. Takie jest przesłanie. I archanioł patronujący to Zadkiel. Zadkiel jest oczywiście aniołem rozwoju duchowego, naszej duchowości, czyli dokładnie to, co mówiła ta karta i wsparcie, które on może Ci ofiarować w tym najbliższym czasie. To było dla osóbek, które wybrały kartę numer 1. Teraz będzie dla osób, które wybrały kartę numer 2 i ten labradoryt. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Bratnia dusza. Albo idzie do ciebie bratnia dusza, bo właśnie się zarysowała w twoim planie życia. Właśnie jest zarysowana i do ciebie zmierza. Może poznasz ją przez te 2 dni. Może ktoś właśnie się zjawi. Może to ty będziesz bratnią duszą dla kogoś. Może ktoś stanie się bratnią duszą dla ciebie. Jeśli już macie takie bratnie dusze, to spędźcie ten czas ze sobą. Zobaczymy, co jeszcze powie dalsze przesłanie. Uwierz w magię nowych początków. Pięknie się to składa. Naprawdę, to jest magia nowych początków. Może to być także wejście w jakąś relację, może odnowienie jakiejś relacji, może poprawa w waszych relacjach. Każde zakończenie jest nowym początkiem. Każdy poranek to nowe możliwości. Zostaw za sobą to, co było. Przebacz, odpuść i puść się dawnego brzegu. Płyń z nurtem życia i odkrywaj magię nowych początków. Czyli tutaj jest już blisko osoba, która będzie umiała o ciebie zadbać duchowo, emocjonalnie, na każdym innym polu. Bratnia dusza potrafi uleczyć naszą duszę. I anioł patronujący <laughs> składa się po prostu idealnie. Powiem wam, że ja nie patrzyłam na te karty, ja je tylko wylosowałam, rozłożyłam już obrócone pleckami. Także sama jestem teraz zdziwiona, jak to się fajnie składa, ponieważ Archanioł Chamuel jest archaniołem miłości. Jest archaniołem miłości, idzie do ciebie ta miłość jak najbardziej. I on będzie patronował ci w tym najbliższym czasie. Do niego możesz wznosić swoje prośby. Bardzo piękne.
Dobra, zobaczmy, co tu Karneol niesie. Czyli zestaw numer 3. Archanioł Michał. Archanioł Michał stoi na straży sprawiedliwości. Odgania też złe uroki, jakichś wrogów, osoby toksyczne, osoby, które chcą ci zaszkodzić. Pomaga ci w przezwyciężeniu spraw sądowych, różnych spraw majątkowych, spraw, które nie cierpiały zwłoki ostatnio. Jest aniołem sprawiedliwości, walki ze złem, walki z możliwościami. Dodaje wam także siły i odwagi i ochrania was przed wszelkim złem. Czyli tutaj macie ochronę Archanioła Michała. Możecie też występować o różnego rodzaju rozwiązanie konfliktów, może o jakieś sprawy sądowe, które chcieliście załatwić. To tutaj on przynosi także takie rozwiązania. On jest też takim patronem właśnie tych wszystkich spraw urzędowych, spraw nie tyle finansowych, co pomoc a w uzyskaniu ich, dobra? Może w ten sposób. Taki strażnik. Zobaczymy, co niesie dalsze przesłanie. Twoje ciało jest świątynią czystego, złotego światła. Nie jesteś istotą fizyczną, która doświadcza świata duchowego. Jesteś istotą duchową, która doświadcza życia ziemskiego. Rozumiecie? Poczuj teraz, że cała jesteś świątynią czystego światła miłości. Poczuj, jak promieniejesz na zewnątrz. Zachowaj w sobie to uczucie na cały dzień i zauważ, jak się czujesz. I Archanioł Michał będzie czuwał właśnie dokładnie przy tym. Taki będzie strażnik twojego wewnętrznego światła, abyś ty teraz miała siłę i energię działać ku temu, co mówiłam wcześniej, dobra? I anioł patronujący, oprócz Archanioła Michała jest też Archanioł Zariel. On mówi o miłości własnej, żeby dawać miłość, żeby otrzymywać miłość zarówno sobie, jak i innym. No i to właśnie była ta miłość do siebie, uwierzenie w siebie, tak? Ta ochrona. Czyli tych dwóch archaniołów będziecie mieć teraz pod opieką. I to było dla osób, które wybrały kartę, zestaw numer 3, teraz zestaw numer 4 i piryt. Co tu Ci będzie potrzebne? Harmonia. W Twoim życiu jest potrzebna harmonia, spokój, jakiś przecinek, przystanek. Trzeba zrobić stop, odpocząć, zrelaksować się, wprowadzić jakąś harmonię do swojego życia, równowagę. Tutaj siły anielskie będą ją wprowadzać w te najbliższe dni, niedziela, poniedziałek. Możecie spokojnie się rozluźnić i zaufać, że ta harmonia będzie do Was przychodzić. Zobaczymy, co dalej mówią karty. Nie martw się rzeczami, których nie możesz kontrolować.
Harmonia. Wszelkie zmartwienia oddaj aniołom i Stwórcy. Dla Niego nic nie jest niemożliwe. On może wszystko. Odpuść wszelkie obawy i zastąp je pełnym zaufaniem. Od tej chwili ciesz się życiem. No, czyli wprowadzają harmonię do twojego życia, tylko ty musisz odpuścić takie zbędne zmartwienia, prawda? Bo tutaj, że my siedzimy na pupie i czekamy, aż przyjdą do nas cuda anielskie, no to tak nie ma. Też musimy coś dać od siebie, prawda? Musimy albo się odezwać, poprosić, albo iść w kierunku wskazówek, jakie one nam dają. Wtedy będziemy mogli spełnić to swoje zadanie takie jakby. Zobaczymy, który anioł Wam patronuje. Archanioł Jeremiel. To jest archanioł, który przynosi spokój i harmonię, prosi o relaks i prosi o takie challengers, czyli coś takiego, żebyś ty po prostu zaczęła myśleć o tym. <sighs> Żebyś zaczęła myśleć o tym, jak poradzić sobie z tym, żeby w końcu odpuścić, bo może za bardzo skupiasz się na czymś. Może za bardzo się martwisz i ta harmonia jest ci potrzebna. Dobra, czyli to było dla osób, które wybrały kartę numer 4 i mam nadzieję, że takie przesłania również będą dla Was pomocne. To do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.